Dziś robimy ogórki nadziewane mięsem mielonym. Przepis pochodzi ze starej książki kucharskiej, więc robimy. Myślę, że to będzie coś fajnego. Już mam ogórki na ciepło smażone również z tej książki. Dziś będziemy robili ogórki nadziewane. Jak widzicie, potrzebujemy no pięć ogórków i to są takie duże ogórki. Jak to się mówi, takie ogórki pękacze. One są takie przerośnięte już, nie wiadomo co z nich robić, więc robimy dzisiaj nadziewane ogórki. Przepis jest prościutki. Tu jeszcze mam mięso. E, mięso mielone i w książce jest podane, że może być baranina, wieprzowina lub wołowina. Ja to zrobiłem pół na pół, wołowinę z wieprzowiną. Jest tego po trzysta gramów, wieprzowiny trzysta i wołowiny też trzysta gramów. Oczywiście jedno jajko. Ale zabieramy teraz się za ogórki. No i taka ważna rzecz, ogórki musimy obrać ze skóry. I już mi nie mówcie, że się obiera od jasnej do ciemnej strony, bo u nas to nie, nie gra roli, jakoś to nigdy gorzkie nie były te ogórki. I tak wam pokażę na przykładzie tego pierwszego ogórka, który obrałem. Odcinamy tutaj te końcówki oczywiście. I teraz musimy przekroić ogórek w jednej trzeciej części tego ogórka. Czyli przekrawamy tak wzdłuż. Ok. I teraz wybieramy te pestki łyżką ostrą. Ostrą. U mnie to jest mała łyżeczka po prostu, ale w książce było napisane ostra łyżeczka i tak już mi to zostało. Wybieramy ogórasy tutaj w środku. Wszystkie pestki elegancko. Wiecie, ja wiem, że są przepisy na cukinię z tym, z tym, z tym mięsem mielonym, ale myślę, że książka już, ona już jest tak stara, <laughs> że wtedy cukinia nie była tak bardzo modna, bo u mnie za dzieciaka to cukinia nie była w ogóle modna. To ta moda na tą cukinię weszła trochę później, tak mi się wydaje, przynajmniej u nas na wsi. A ogórki? Ogórki były zawsze. Dokładnie tutaj obieram jeszcze. I potrzebujemy takie łódeczki z taką pokrywką z ogórka. Pyk. I tak wykonuję pięć, pięć ogórków w ten sposób. Ok. Już was nie zanudzam, jadę dalej z przepisem. No i teraz będziemy wyrabiali mięso i powiem wam, co tam trzeba wrzucić. Z pomocą przychodzi mi Jola, bo w sklepie rękawiczki były za małe i na moją rękę nie wchodzą. Więc Jola teraz tak, no wrzucamy tu jedno jajco, przygotowane oczywiście. Dobra, daj tu łyżeczkę soli. W sumie to ja mogłem wrzucać, no ale dobra. Łyżeczkę soli, daj połowę łyżeczki pieprzu, bo tam było tylko sól i pieprz w tym przepisie. Teraz Jola dodaj pietruszkę. Natka pietruszki posiekana drobno. I jeszcze masz z tyłu bułkę w mleku, odciśnij proszę cię i dodaj do mięsa. Taka współpraca, ja sobie gadam, Jola robi. To mi się podoba, tak będziemy robić teraz. <laughs> Teraz będziemy tak przepisy robili. Dobra.
Dobrze, dobrze. No i wyrób to teraz porządnie. To jest dokładnie połowa bułki takiej poznańskiej. No i wyrabiamy. No i teraz jak mięso już mamy dobrze wyrobione. Jola, dodałaś jeszcze tutaj łyżeczkę cukru, soli, tak?
Aha, tak, soli, tak.
Czyli dwie łyżeczki soli były. Ja dodałem...
No wiadomo, no niech każdy sobie posoli według swojego uznania, no bo jedni wolą em, więcej soli, drudzy mniej, także...
Tak, ale Jola, nikt surowego mięsa nie próbuje oprócz nas. <laughs> Dlatego wiesz, dlatego podajemy ile soli dodajemy. Dobra, mniejsza o to. E, teraz weź ogórka. Skoro już masz ręce w rękawiczce.
I nakładam.
E, tak, ale masz dokładać taką lekką tutaj górką jest napisane. Także trochę więcej jak, jak, jak po prostu by weszło.
Dobrze. Zaraz się przyczepią, że mam paznokcie za długie.
<laughs> Ty ogórka trzymasz bez rękawiczki?
No właśnie.
<laughs>
Będziesz jadł? Czy nie?
Coś, coś innego miałem na myśli.
Aha.
Ale tak za dużo nawet. Ta aż taka górka nie, bo to mięso aż tyle nie wejdzie do środka, wiesz? Ono zmniejszy swoją pojemność, objętość, ale nie aż tyle. No i przykryj tą drugą częścią.
Jak musi być przy...
Taka łódeczka, no. No i teraz zobaczcie, mamy tu naczynie do zapiekania.
Ładnie zrobione. Mhm.
I w to naczynie, czekaj, czekaj, trochę cię tutaj z tym...
To może tutaj ja sobie już...
Nie, no właśnie, zabierz to. I w to naczynie troszeczkę oliwy. Wysmarować. Okej, i na to układaj teraz, e, no, układaj ogórki. O, w, w oryginalnym przepisie był oczywiście smalec. No ale my to zrobimy na oliwie. Czas poszedł trochę do przodu i my robimy na oliwie. Co prawda czas poszedł do przodu, to nie znaczy, że jest coś lepiej, bo smalec jest bardzo zdrowy. Ale chcielibyśmy to zrobić na oliwie, bo lubimy oliwę, nie?
Tak.
Szczególnie tą, którą używam. No dobra, to Jola tutaj chwileczkę jeszcze się pomęczy, poukłada to wszystko, ja wam powiem za chwilę, co robimy dalej. No i zobaczcie, Jola tak przygotowała te ogórki. Mógł być jeszcze jeden w sumie, bo zostało troszeczkę mięsa i...
Pięknie, prawda?
Tak, i troszeczkę miejsca, więc mógł być jeszcze jeden, ale dobra, nie mamy. Słuchajcie, nie o to chodzi. Chodzi o to, że ja teraz wstawiam to do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni, pieczenie góra-dół, bo w tamtych czasach, kiedy ta książka wyszła, nie było termoobiegu, więc bez termoobiegu pieczenie góra-dół, środkowa półka. I co jeszcze jest ważne, w połowie pieczenia będziemy musieli dodać sos ze śmietany i z mąki. Tak jest w oryginalnym przepisie. Taki sos za chwileczkę wykonamy. E, tylko już to wrzucam do piekarnika, no muszę to trochę prosto ułożyć, o tak w ten sposób.
Żeby one muszą prosto stać, żeby nic nie wyciekały te tłuszcze, one tak troszeczkę wyciekną, wiadomo, ogórki też zmniejszą swoją pojemność, objętość, bo są zrobione głównie z wody, więc na pewno to wszystko trochę siądzie, ale no tak to robimy. sto osiemdziesiąt stopni, góra, dół, dwadzieścia pięć minut jest podane w książce, tyle będę to trzymał, bo faktycznie myślę, że mięso już dojdzie do środku elegancko, żeby można było to skonsumować.
A ja się biorę za chlebek, pieczenie chlebka.
A ty, Jola, robisz dzisiaj chlebek, dobra. A ten chleb dzisiaj to z jakiej mąki robisz?
Z jakiej mam zrobić?
No, gram i pszenna.
No. No, czekaj, przyniosę mąkę i pokażemy, nie?
No, pszenna jaka? siedemset pięćdziesiąt i graham tysiąc osiemset pięćdziesiąt.
Czekaj, czekaj, ja przyniosę ją.
Dobra, to jeszcze zobaczcie, z jakiej mąki robimy dzisiaj chleb. Bo powinniście wiedzieć, że my co drugi dzień robimy sobie chleb taki jeden duży, porządny i cały czas go jemy na zakwasie petardka. A to wrzucam do piekarnika.
No, kochani, yy, będę piekła chlebek z mąki pszennej, yy, typ pięćset.
A jak to jest pszenna?
Pół na pół robię z mąką grahamką, tysiąc osiemset pięćdziesiąt typ.
Też pszenna też.
To jest też jest pszenna, także polecam, te mąki są super, naprawdę. Dziękuję za uwagę.
Dobra, ogórki już są w piekarniku. No ja wam teraz też znowu mąkę pokazuję. To jest moja pięćsetka. Naturalna mąka bez polepszaczy, żadna chemia. Tutaj to nie było poddawane żadnej obróbce chemicznej. No i teraz co? Na początek wleję śmietanę, bo jak mówiłem, musimy zrobić ten sos taki śmietanowo, e, śmietanko, śmie-, śmietana z mąką. Tak jest tam napisane, nic więcej szczegółów nie podają. Ale to zrobimy tak, jak to się zawsze kiedyś tam robiło. E, śmietana, trochę soli, łyżka mąki, taka. O, wystarczy w zupełności. No i musimy to sobie, yy, no i musimy to wymieszać. Robię to rózgą, żeby było to dobrze wymieszane bez grudek. I w połowie pieczenia, czyli to po jakichś piętnastu minutach, bo to dwadzieścia pięć minut ma być w piekarniku, czyli to po jakichś piętnastu minutach powiedzmy, e, wrzut, wleję to e, na, do tych ogórków po prostu, do tej misy, w której to zapiekam. No i już zobaczycie później efekt końcowy, jak to będzie wyglądało. Więc robimy taki sosik, dwieście mililitrów śmietany, łyżka mąki. I jak kupicie ode mnie mąkę, no to będziecie mieli taką samą. Polecam serdecznie.
A tu jest mój chlebek.
A tu już Jola.
Znaczy, yy, wyrabiam już.
No, to będzie teraz ten twój chleb będzie wyrastał co? cztery godziny, nie?
No, w zależności jak jest ciepło, tak? No, ja sobie tam sprawdzam.
No, Jola już to, Jola już to na oko robi, także wiecie.
Tak, ja już na oko i powiem wam szczerze, ja już nie pamiętam, kiedy ja ostatni raz chleb kupiłam w sklepie.
No, dokładnie. Dobrze, słuchajcie, no to czekajcie na dalszą część przepisu. A w sumie to już na koniec, jak już upiekę te ogórki ze śmietaną.
I zobaczcie, tak te ogórki się prezentują. One już tu chwilę u mnie stały, także troszeczkę są, yy, troszeczkę już wystygły, ale wezmę sobie o tutaj tego ogóreczka. Wezmę tu trochę tego sosu. Ok. Hmm. A to jest dobrota. Na razie ten sosik próbowałem, ale już, już jest. To będzie to. Już to wiem. To są, posłuchajcie, takie smaki dzieciństwa, że tak powiem, chociaż no, z ogórkami tego nie jadłem. Zobaczcie, tak wygląda w środku. Myślałem, że te ogórki się zrobią takie ciapowate, ale wcale takie nie są. Mm. O kurczę. Mm. Mm. Powiem wam, rewelacja, bo cukinia to cukinia, to jest takie neutralne warzywo, które po prostu musisz do niego coś dodać, żeby dobrze smakowało. A tu jest smak ogórka. Pyszne to jest. Spróbujcie sobie zjeść samego ogórka i samą cukinię. Zobaczycie, jaka jest różnica. Ogórek sam w sobie już jest dobry. A jeszcze z mięsem, z tym sosikiem takim. Pycha. Mm. Mm. No. Mm. Powiem wam, rewelacja. Słuchajcie, pozdrawiam was serdecznie. Zapraszam do mojego sklepu Damian, kuchnia od kuchni kropka p l. Możecie zakupić sobie właśnie takie mąki naturalne, bez chemii, bo te w sklepie pamiętajcie, że wszystkie są po obróbce chemicznej. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, mam genialne wieczka do słoików. Zapraszam po te wieczka. Ja tutaj ich cały czas używam w domu. One są z klikiem. Tu akurat mam w tym zakwas, więc to nie jest pasteryzowane, nie jest nic, ale używamy tych wieczek wszędzie. Po prostu wszędzie. Są genialne. Ja Was pozdrawiam. Jeszcze raz zapraszam do sklepu Damian Kuchnia od kuchni kropka p l. Linki pod filmem i do zobaczenia.